Karma to słowo, które po wypowiedzeniu wywołuje w wielu ludziach jakąś reakcję. To tak, jakby budziło starożytne wspomnienie, uczucie, którego nie da się racjonalnie wytłumaczyć. Wielu wyobraża sobie ją jako rodzaj kosmicznej tablicy wyników, niewidzialnego mechanizmu, który rejestruje każde działanie, dobre czy złe, i w odpowiednim momencie nagradza lub karze. Ale ten pogląd to tylko wierzchołek góry lodowej znacznie głębszej, subtelniejszej i potężniejszej rzeczywistości. Karma to nie kwestia osądu, lecz zrozumienia. Chodzi o to, jak każde działanie, każda myśl, każde wewnętrzne nastawienie wywołuje reakcję. Być może znasz powiedzenie, co zasiejesz, to zbierzesz. Ta idea nawiązuje do naukowej zasady Newtona, że każde działanie wywołuje równą i przeciwną reakcję. Ale to nie tylko kwestia fizyki. To duchowa prawda, która przenika każdy aspekt twojego istnienia, nawet ten, którego nie jesteś świadomy. Nic nie dzieje się w izolacji. Nic nie jest dziełem przypadku. Każde działanie jest ziarnem, każda intencja przesłaniem, każda decyzja kierunkiem. Czasami rezultat nie jest widoczny od razu i właśnie dlatego wielu traci wiarę. Ale karma nie podąża za ludzkim czasem. Podąża za czasem wzrostu, dojrzewania i równowagi. Wyobraź sobie, że pomagasz przyjacielowi w potrzebie, nie oczekując niczego w zamian. Następnego dnia możesz nie otrzymać niczego w zamian, nawet od tej osoby. Ale później, kiedy najmniej się tego spodziewasz, możesz otrzymać nieoczekiwaną pomoc, być może nawet od nieznajomego. To jak zasianie ziarna bez dokładnej wiedzy, kiedy wykiełkuje, ale ze świadomością, że jeśli je pielęgnujesz, w końcu wyda plon. I nie chodzi tylko o konkretne działania. Karma wpływa również na to, jak traktujesz innych, jakim tonem się posługujesz, jaki okazujesz szacunek, jaką życzliwość wybierasz, nawet bez obowiązku. Za każdym razem, gdy traktujesz kogoś z godnością, wysyłasz w świat pewną wibrację. I ta wibracja powraca do ciebie z czasem. Być może zastanawiałeś się, dlaczego, pomimo wszelkich starań, by być dobrym człowiekiem, czasami coś idzie nie tak. Pamiętaj, nasiona potrzebują czasu, aby wyrosnąć. Dobre uczynki to nie pieniądze, które wydajesz od razu, to inwestycje. I jak każda inwestycja, wymagają cierpliwości, konsekwencji i zaufania. Życie jest pełne wzlotów i upadków. Ale ci, którzy czynią dobro, nawet w trudnych chwilach, zwiększają swoje szanse na otrzymanie dobra w zamian. Czasami w formie miłości, czasami w przyjaźni, a czasami w nieoczekiwanej okazji.
Wszechświat ma czasem zaskakujące sposoby na odwrócenie sytuacji na lepsze. Już dziś możesz zasiać ziarno hojności. Może to być prosty gest, jak przytrzymanie komuś drzwi, lub coś bardziej znaczącego, jak pomoc komuś w potrzebie. Każdy uczynek się liczy, nie tylko dla obdarowanego, ale i dla dającego. Pewnego dnia te dobre uczynki odwdzięczą się tobie w nieoczekiwany sposób. Istnieje jeszcze jedno głębokie prawo, jesteś jak magnes. Tak jak magnes przyciąga metal, tak ty przyciągasz doświadczenia, ludzi i sytuacje, które są zgodne z twoją prawdziwą naturą, a nie tylko z twoimi pragnieniami. Jeśli doświadczasz radości, przyciągasz sytuacje, które ją odzwierciedlają. Jeśli odczuwasz złość lub smutek, nieuchronnie znajdziesz się w sytuacjach, które te uczucia wzmocnią. Łatwo obwiniać innych, gdy coś idzie nie tak, w pracy, w miłości, w życiu w ogóle. Ale prawda, jakkolwiek przykra by ona nie była, jest taka, jesteś odpowiedzialny za swoje życie. Jeśli sprawy nie układają się po twojej myśli, masz moc, by to zmienić. Nie czekaj, aż życie samo ci się przydarzy. Przejmij kontrolę. Kiedy pojawia się okazja, zazwyczaj jesteś gotowy, by ją wykorzystać. Wystarczy odwaga, by działać. A ludzie wokół ciebie są ważniejsi, niż myślisz. Jesteś średnią 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Rozejrzyj się wokół, czy cię inspirują, czy przytłaczają? Może nie jesteś w stanie zmienić wszystkich, ale możesz wybrać tych, których kochasz najbardziej. Otaczaj się rzeczami, które cię inspirują, książkami, które pomagają ci się rozwijać, muzyką, która cię porusza, treściami, które cię ekscytują. Pozytywne nastawienie to nie naiwność, ale świadomy wybór. A to, na czym się skupiasz, rośnie. Nie możesz kontrolować wszystkiego, ale możesz kontrolować siebie. Przestań czekać, aż wszystko zmieni się samo. Zacznij zmieniać siebie. Dąż do stania się najlepszą wersją siebie i obserwuj, jak świat wokół ciebie stopniowo się dostosowuje. Kiedy coś w twoim życiu nie idzie dobrze, nie szukaj winnych, tylko spójrz w głąb siebie. Zapytaj siebie, co możesz zrobić inaczej. Pamiętaj, że masz moc, by zmienić sytuację. Twoje życie to dzieło sztuki, które wciąż powstaje. Masz już wszystko, czego potrzebujesz: pędzle, płótno. Brakuje tylko pierwszego pociągnięcia pędzlem.
A kiedy z pokorą akceptujesz to, co nie działa, zamiast to ignorować, uwalniasz się od ciernia w boku. Zaakceptowanie problemu to nie słabość, ale siła. To pierwszy prawdziwy krok ku wolności. Tylko to, co uznasz, może się zmienić. Rozwój osobisty nie dokonuje się poprzez zmianę miejsca, ale poprzez transformację twojego wnętrza. Gdziekolwiek pójdziesz, zabierasz siebie ze sobą. Jeśli nie zwrócisz uwagi na swoje wnętrze, wpadniesz w te same schematy, nawet w nowym otoczeniu. Twoje myśli kształtują twój świat. Ich opanowanie wymaga czasu, jak trening do maratonu. Ale każdy dzień ćwiczeń się liczy. Przyjęcie odpowiedzialności przywraca ci kontrolę. Nawet jeśli nie wywołałeś burzy, to od ciebie zależy, jak ją przetrwasz. Przyjęcie odpowiedzialności nie oznacza obwiniania siebie, ale wykorzystanie wyciągniętych wniosków do zbudowania czegoś lepszego. Każda decyzja jest ze sobą powiązana. Każdy krok, nawet najmniejszy, kształtuje twoją drogę. Nigdy nie lekceważ siły codziennych działań. Uśmiech, miłe słowo, szczere przeprosiny mogą zmienić bieg dnia, związku, życia. Koncentracja to czysta energia. Gdziekolwiek skupisz swoją uwagę, twoja moc jest skoncentrowana. Jeśli rozproszysz uwagę, rozproszysz swoją energię. Nauka koncentracji prowadzi do transformacji. W ten sposób marzenia stają się rzeczywistością. Dawanie to jedno z najpotężniejszych praw. Nie tylko dobra materialne, ale także czas, słuchanie i obecność. Dawanie bez oczekiwania czegokolwiek w zamian nas wzbogaca. Każdy miły gest ma o wiele większy wpływ, niż możemy sobie wyobrazić. Życie tu i teraz oznacza znalezienie prawdziwej równowagi. Przeszłość nas uczy, przyszłość inspiruje, ale wszystko dzieje się teraz. Każda decyzja, którą podejmujesz dzisiaj, decyduje o tym, jak uleczysz rany przeszłości i jak będzie wyglądać twoja wymarzona przyszłość. Zmiana następuje, gdy przestajesz powtarzać te same błędy. Jesteś scenarzystą swojego życia. Jeśli historia cię nie satysfakcjonuje, możesz ją napisać od nowa. Dzięki uważności, chęci i działaniu. Nawet małe kroki, jeśli są konsekwentnie podejmowane, z czasem przynoszą znaczące rezultaty. Cierpliwość to klucz do prawdziwej zmiany. Jak bambus, który rośnie pod ziemią, zanim wydobędzie się na powierzchnię, ty również każdego dnia zapuszczasz korzenie. Nawet bez widocznych rezultatów, coś tworzysz. A kiedy nadejdzie właściwy czas, twój rozwój będzie szybszy, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś.
Sens i cel. Kiedy przestaniesz pytać, co możesz otrzymać, a zaczniesz pytać, co możesz dać, twoje życie zmieni się diametralnie. Działanie mające sens nie ogranicza się tylko do ciebie. Rozprzestrzenia się, inspiruje i transformuje. Te prawa to nie dogmaty. To mapa, przewodnik po bardziej świadomym, zrównoważonym i spełnionym życiu. A jeśli te słowa do ciebie przemawiają, to nie przypadek. Może nadszedł czas, by żyć nie wbrew życiu, a zgodnie z nim.